Słuchawki jakie są, każdy widzi. Nie każdy jednak potrafi odpowiednio dobrać produkt, który sprosta wymaganiom, a przy tym nie zrujnuje kieszeni. Sztuką jest wydać kilkadziesiąt złotych i osiągnąć zadowalający efekt. Kilka tygodni temu firma Genius podrzuciła nam swój mainstreamowy model słuchawek. Mowa tutaj o H S zero pięć A, które są konstrukcją zamkniętą, wyposażoną we wbudowany mikrofon. Genius przyzwyczaił nas już do typowego kartonowego opakowania w biało-czerwonych barwach. Tym razem jest ono nieco bardziej zabudowane i odkrywa przed nami tylko nieznaczną część produktu. Na odwrocie znajdziemy szybki przegląd oferowanych funkcji, które opisano w dwudziestu dwóch językach. Pośród nich znajduje się także język polski. Interesujące natomiast jest to, że producent kilka razy podkreśla skręcany kabel. Uwagę zwraca także napis informujący o tym, że słuchawki posiadają ergonomiczny design, dzięki któremu nie męczą uszu, nawet podczas długiego noszenia. Coś w tym musi być, ponieważ firma Genius wypuściła nawet stosowny dokument informujący o przeprowadzonych badaniach oraz optymalizacjach, które mają na celu zwiększenie komfortu pracy ze słuchawkami. Słuchawki posiadają konstrukcję zamkniętą, która powinna sprawdzić się w większości zastosowań. Muszle słuchawkowe wykonano ze srebrnego plastiku i obito materiałem, który w dotyku przypomina skórę. Pałąk jest regulowany, a w miejscu styku z głową posiada specjalne obicie wypełnione gąbką. Niektóre elementy, tak jak na przykład końcówka mikrofonu czy fragmenty pałąka, wykonane są z błyszczącego plastiku. Ma to swoje zalety i wady, bardzo ładny wygląd oraz podatność na zarysowanie. Mikrofon bardzo przypadł nam do gustu. To jeden z lepiej wykonanych słuchawkowych mikrofonów, jaki kiedykolwiek widzieliśmy. Jest solidny, masywny, a przy tym dzięki fragmentowi gumy daje się ustawić według naszych indywidualnych upodobań i potrzeb. Przewód słuchawkowy jest nieco cienki, ale niewątpliwym plusem jest to, że został zwinięty w sprężynkę. Dzięki temu nie pląta się niepotrzebnie pod biurkiem. Pilot umieszczony na kablu pozwala nie tylko na regulację poziomu głośności, ale również na wyciszenie mikrofonu. Słuchawki Genius H S zero pięć A podłączane są za pomocą dwóch typowych mini-jacków. Na wypadek jednak, gdybyśmy chcieli się przenieść na poważniejszy sprzęt stereo, producent dorzuca nam w gratisie przejściówkę na dużego jacka. Testy rozpoczęliśmy nietypowo, bo od dzwonienia. Po dobrych czterdziestu minutach rozmowy nie odczuwaliśmy żadnego dyskomfortu. Dźwięk był bardzo wyraźny i czysty, a nasz rozmówca twierdził, że słyszy nas bardzo dobrze. W grach jakość dźwięku okazała się być bardzo dobra, ale pozbawiona dynamiki. Podczas oglądania filmów zaobserwowaliśmy dokładnie ten sam problem, natomiast w trakcie odsłuchu muzyki słuchawki sprawowały się wzorowo. Podsumowując, słuchawki Genius H S zero pięć A to całkiem niezły wybór dla bardzo niechętnej do wydawania pieniędzy kieszeni. Za kilkadziesiąt złotych otrzymujemy produkt solidny, który nie rozpadnie się po kilku miesiącach użytkowania oraz zadowoli co bardziej i mniej wybredne gusta.